Witam. Ponieważ wiele osób to interesuje, to chciałem się odnieść do takiej jednej rzeczy, a mianowicie chodzi o kobiety w moim życiu. Czy w ogóle miałem kobiety i... Co ja mogę powiedzieć? Miałem wiele kobiet. Oczywiście zaczynało się skromnie. 640 na 480, 800 na 600. Potem 1024 na 768. Jak przyszło zmiany, prawda, ustroju, to znaczy myśmy zaczęli się dopychać, wiadomo, do tego wszystkiego. No to już powiem 1366 na 768, 1920 na 1080. A teraz to wiecie co? Co wy możecie o kobietach wiedzieć? Mało którego stać na takie jak te, na które stać mnie. A mówię tu o 3840 na 2160. Tyle mam do powiedzenia. Do widzenia Państwu.